Tuba na dół.
No, zagadałem się starej. Bym jebnął tą jedynkę, kurwa. Na kapa.
On na kapie.
Isy wyjeżdżają.
Kurwa, walą mnie. W Z.
Oni są u nas na kapie, pięćdziesiąt sto.
W Z mnie wali od góry. Chodźcie, pomóżcie mi.
Isy wyjeżdżają, wyjeżdżają isy.
No, trochę zbiłem. Na tej miedzi.
Kontować, panowie, kontować.
Your channel was edited.
To są jaja. Trzy rykoszety zebrałem.
Isa trzeba robić.
Wygramy to teraz.
Kurwa, jebana walą. Powoli, panowie, powolutku, kurwa. Zostawiać się za celem. Na spokojnie, nie wyjeżdżać, mamy czas, nie, kap nie wyje to. Uważaj na W Z. Cofaj do tyłu, Marek.
Mnie ta jedynka z tyłu wkurwia, mnie puka w dupę.
Ona świeci ta jedynka to. Tamta ci z dołu, z tyłu się bije.
Pocisku nie stracę na jedynkę.
Na spokojnie, panowie, na spokojnie. Ona ci nic nie robi. Pięknie. W Z albo Indiana, Marek. W Z jak masz.
Ale mnie tuczą.
Mam kurwa bicia na nikogo, gąska zerwana.
Ja mam magazyn rozjebany, długo ładuję.
Powolutku, panowie. Dobra, i cofaj się, Marek. Pięknie.
T sześćdziesiąt dziewięć by się zdało jebać.
Kurwa. Woda.
Kurwa, magazyn.
Cofaj, Marek, cofaj, cofaj.
Kurwa jebany, ten z tyłu jedynką mnie przebija. Z czego kurwa?
Ze złota, uważaj.
No to mu...
No i chuj. Szkoda.
Ale źle nie było, kurwa.
Niezła bitwa.
Ja tutaj z przodu.
Nie, my na, na dole jesteśmy. Druga strona.
Zła, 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 zła strona.
Tak daleko nie dojadę.
A no, no, no. Tutaj, tu, isy tu, tutaj, isy tu. Jedyneczka gdzieś tu w dołek. Mały robi otwarcie, ja na górkę, mały do mnie przyjeżdża. Będzie ten Chińczyk, no nie? Na pewno. Jedyneczka tu nie za głęboko, kurde. To jest taki dołek, wiesz o co chodzi.
A ten T trzydzieści cztery na dwa to jest yy, za złoto?
Nie, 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 nie. To jest Chińczyk bez złota. Trójka, T trzydzieści dwa trzy to jest za złoto. A ten jest normalnie średni czołg. Chińczyk za, za normalną kasę. On ma założone działo. On ma działo założone z tego I S A dwa, no nie? I S dwa co jest tam tylko. Siódemka to jest I S dwa, no nie? Chyba tak, dobrze mówię? A potem jest ten T trzydzieści cztery. No. Mały M X by się tu przydał.
A M X niech pod górką stoi, tylko niech świeci.
Albo tak, albo niech tam stoi i świeci.
Nie musi jeździć.
Te isy troszeczkę dalej. Te isy troszeczkę dalej, panowie, tak gdzieś tutaj dotąd musicie dojechać, bo będziecie mieli bicie. My wam będziemy świecić, kurde, tego isa, tego. Tu, stąd nie macie bicia, musicie jeszcze troszeczkę dalej podjechać.
Kurde, bo to... Nie, ja mam bicie z niego, tylko po prostu wyjeżdża i się szybko chowa.
No, już mnie ktoś skubnął z prawej strony.
Krzaki tutaj naprzeciw.
No, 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 spoko. Tam ustaw się tak, żebyś nie zginął.
Mamy czas pomalutku.
I tak jeden cel, panowie. Mówcie sobie isy, który cel bijecie.
Ten, który ma najmniej punktów, to logiczne zawsze. Walimy ten, kurwa, który ma najmniej, kurwa, damage'u.
Ale mówić, mówić sobie, to jest dobre.
No i już skubnięty. Pięknie, brawo. Jednego mniej.
Kraty, kraty.
O, kurwa, dostali w dziurę teraz ładnie. Byniol, tam się nie tylko.
Isy dalej, dalej, isy. Isy dalej, dalej, isy wyjeżdżają dalej.
Ściągnijcie ich na nas tutaj, za górkę. Nie walczcie z nimi.
Kurwa.
A M X był nam potrzebny.
Nie no, teraz to ich dojedziecie tu już, kurwa.
To niech tam podjedzie ta jedynka.
Pomóżcie pięćdziesiąt sto, wyjedźcie po prostu i zabijcie, kurwa.
No jedziemy, jedziemy.
Czego się tam Centuriona boicie?
To mieliście jechać isy. Prosiłem, żeby isy jechały, kurde, nie?
Centurion na strzała.
Isy, ale słuchajcie, jak mu proszę jedźcie, to jedźcie, kurde, nie? Wszyscy się patrzyli na mnie, mogliście wykorzystać to, kurde, nie? Tak samo mały się też podstawiła, wy stoicie tam, kurde. Wy nie, nie wykorzystuj...
No ja próbowałem pomóc ci tym pięćdziesiąt sto, rozumiesz?
Nie wykorzystujecie po prostu okazji, no nie?
Dobra, Centur Centuriona w pierwszej kolejności.
Pięknie. Następnego dziewiętnaście procent. Świecić, świecić, no. Możesz wjeżdżać na kapa do nich.
A T trzydzieści dwa pewnie stoi gdzie?
Wali mnie T trzydzieści.
Marek pierwszy, Zenobi.
Tylko jedziemy, on mnie walnął.
Zenobi teraz jedziesz.
We dwóch na niego dobijamy chuja. Nie zatrzymujemy się.
Nie zostawiać celu, tam z tyłu też chłopak bije.
Ale kurwa teraz nie ładnie za...
Ja pojadę na T, T trzydzieści dwa.
Dobra, apteczka poszła, chuj tam.
Celniej, panowie, celniej. Dobra.
Ja nie mam już magazynu, kurwa mać.
To T trzydzieści dwa F K jest?
Jedziemy. Przepraszam.
Nie wczytany chyba.
No teraz się ruszę.
Rusza się, wczytana.
Jeszcze ci zajebał.
Dobra, Marcin, nie, nie pchaj.
I tak jestem na widoku to.
Przynajmniej się. A tak w ruchu to kurwa strzelasz obok.
Nisko go bij, nisko go. Jak najniżej.
Ja go widzę już pomału. I chuj, nie mogę przebić. Ale staranuję go przynajmniej, chuja.
Mało, mało to już schodzisz, kurwa.
Gąska.
Ja mam magazyn rozjebany, także dziewięć sekund, ale jeszcze go taranem jebnę.
No ładnie, za sto siedem. Nie zostawiaj celu tam, koledze.
Tym jest.
No nie da, nie da się, nie da.
Tak, czemu może?
Nie da się, bo ktoś by musiał wziąć y, siódemkę.
Nie, dwójkę może wziąć.
Nie, nie.
Nie może, nie może. Ktoś by musiał wziąć siódemkę, nie ósemkę.
Jak nie?
I dopiero wtedy.
Widzisz, czterdzieści trzy.
Ha, to już teraz tak nie zrobili. Nie, bo...
Po prostu. Nie, nie, to nic nie da. Nie, nie, nie da w ogóle, nie, nie.
Kiedyś było coś takiego, że można było wziąć dwójkę, jeżeli... Ten, bo ogólny poziom czterdzieści...
Nie, nigdy nie było.
O jak, czterdzieści jeden, może dwójkę.
Nigdy nie było. Jeżeli, jeżeli teraz ja bym wziął na przykład, powiedzmy, tego M X-a, siódemkę, to teraz kolega może wziąć dwójkę, widzisz?
A sprób...
No, no.
I pasuje. No, odmrożono. Jak zamroziłem, to jest czterdzieści dwa, jak odmrożę, to...
No.
Smoki, a czemu nie masz, czemu nie masz, czemu tę jedynką nie jeździsz? Za darmo jest.
Musisz kupić go. Moje, no.
No light, light traktor schodzi od niej na, na serię.
Każdy schodzi na serię.
Ciężkie, panowie, wszyscy są? Wszyscy. Ciężkie pod kamienie tutaj. Od razu i bijemy to, co nam się pokaże. To, co nam wyświeci mały A M X, kurde. Tylko tak mały, żeby nie zginął, kurde. I wraca z powrotem do nas.
Będzie ciężko, będzie ciężko, kurwa.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
A M X mały, żeby nie zginął. Ciężkie się ustawiają. Patrzą tu na to bicie, gdzieś tu będą miały bicie.